Normalni rodzice.
W ramach projektu Biznesowi Liderzy Przyszłości nasza grupa stworzyła system totalnej opieki nad kotem. Tutaj można ustawić czas, aby jedzenie było podawane o właściwej porze, nawet jeśli rodzina wyjeżdża na weekend. System totalnej opieki nad kotem może wykąpać kota nawet pod nieobecność właściciela. I wysuszyć. A teraz ozdabiamy kota. Dobry kiciuś. A na sam koniec trochę ciasteczek z mysich podrobów w nagrodę.
<laughs> Tak, cóż, <laughs> dziękuję, Maureen. Dobrze. To już koniec naszego dzisiejszego spotkania biznesowych liderów przyszłości. Jutro głos będzie miała grupa Toma. Prawda, Tom? Tom!
Jeszcze nic nie wymyśliliśmy. Do czyjego domu idziemy? Mój jest świeżo malowany.
Do mojego domu też nie możemy iść.
Dlaczego?
Bo tak postanowiłem.
Przestań się go czepiać. On tylko spytał, dlaczego nie możemy iść do ciebie.
Co? A dlaczego nie możemy iść do ciebie?
Jesteś przewodniczącym naszej grupy. No właśnie, powinniśmy iść do Toma.
Ale ekstra! Chodźmy do domu Toma! Do mojego?
Fuszki na brzuch są najlepsze brzuszki.
Witaj, kochanie. Obiad na stole.
Za chwilę przyjdę, moje słoneczko. Ferocia! Ja nie jestem słomianką!
To po co leżysz na ziemi i dajesz ludziom po sobie deptać? Ona powiedziała, obiad na stole!
O, kochanie, jakiś ty romantyczny.
Tylko dla ciebie, słoneczko.
Zejdź mi z drogi, durna słomianko! O tak, fuj, od tego waszego szczęścia niedobrze mi się robi. Gdybym tylko posłuchała własnych myśli.
Kochana siostrzyczko, wiesz, że nie masz tu żadnych magicznych mocy.
Owsianka.
Czy tylko ja jedna tutaj nie lubię, gdy jedzenie wchodząc i wychodząc wygląda tak samo?
O, co ja teraz zrobię? Muszę coś wymyślić. To jakiś koszmar. Cześć wam wszystkim. Mamo, muszę cię o coś poprosić.
Po obiedzie, kochanie, najpierw zjemy. A ponieważ twoja siostra nie chce zejść, muszę zastosować środki stanu wyjątkowego.
To jest totalny odjazd. Zadzwonię później. Witajcie wszyscy.
No, moi kochani, kto jest głodny?
Mamo! Ludzie z prawdziwego świata nie latają. Ktoś cię może zobaczyć. Czy wiesz, co się stanie, jeśli ludzie dowiedzą się o nas całej prawdy?
O, nie martw się, koteczku, nikt się niczego o nas nie dowie. A jeśli się dowie, jedno machnięcie różdżką i o wszystkim zapomni.
Dlaczego nie mogę mieć normalnej rodziny?
O, mój ty kochany głuptasku! Gdyby stworzenie sobie nowej rodziny było takie łatwe jak pstryknięcie palcami. <laughs>
Tak, no jasne.
Pomyśl tylko! Nowa rodzina, nowe ciało, młodość, uroda, nieskończone bogactwo! O!
I Jane usłyszała od Kevina, który słyszał od Alice, która słyszała od Monique, że Leo nikogo jeszcze nie zaprosił na dyskotekę. Czekaj, nie wiesz jeszcze, co mi odpowiedziała.
Cindy, czy masz może sekundkę?
Wyjdź z mojego pokoju!
Stój, Cindy, proszę cię, chciałbym, żebyś coś dla mnie zrobiła.
Nie!
Ja też coś dla ciebie w zamian zrobię. Ale dobra, nieważne. Zapomnij, że o tym mówiłem. 3, 2, 1. Mam cię!
A co ty byś mógł dla mnie takiego zrobić?
Posprzątam twój pokój i wypiorę ci ubrania.
Oddzwonię. A ja co mam zrobić?
Pozbyć się mamy i taty.
Zamordować ich?
Nie, masz ich stąd zabrać na kilka godzin, kiedy będą tu ludzie z klasy.
Co? O nie! A jak ktoś mnie z nimi zobaczy, to będzie największy obciach w całym moim życiu.
Weź ich tam, gdzie jest ciemno. O, weź ich do kina.
I wszystkie skarpetki też mi wypierzesz?
Pod warunkiem, że nie wrócicie przed 8:00. Stoi?
Stoi. Dobra, parę słów zanim wyjdziemy. Mamo, zero latania publicznie, zero magii, zero kłótni. Właściwie to w ogóle zero mówienia. Ani słowa i...
Mamo, powiedziałam zero magii!
<laughs> Wybacz, kochanie.
A, mamo, może lepiej zostaw różdżkę. Wyjątkowo dzisiaj.
Świetny pomysł, Tom. Może mnie coś podkusić. Pa, kochana.
Nie mogę uwierzyć, że się na to zgodziłam.
Hej, a ty dokąd się wybierasz?
Też do kina?
O nie! Ropucha to już przesada!
Może lepiej zostań ze mną, wasza wysokość. Będzie ci tutaj o wiele wygodniej.
Wszyscy się wstydzą pokazywać ze mną publicznie. <laughs>
Och, mój pokój ma wyglądać jak apartament hotelowy, kiedy wrócę.
Haha. Dobra, na pewno mi się to uda. Zaraz, kiedy mama używa różdżki, zwykle mówi rymowankę. Niech mi ktoś pomoże i to zaraz. Potrzebni mi rodzice oboje naraz. No to jeszcze raz. Pokazujesz mi tu dziwolągów kupę? A ja chcę rodziców, którzy są super!
Jestem super mama!
A ja jestem super tata!
Tada! Możemy cię uratować!
W końcu taki mamy zawód.
Chcę mieć super rodziców, a nie super bohaterów w rajstopach.